Ofreceré el aroma del ámbar. Ofreceré el cedro y mis lágrimas.
Hej, witajcie w kolejnym odcinku z cyklu Zagrajmy sobie w Little Big Planet. Jest oczywiście ze mną Karolina.
Witajcie.
I na samym początku chciałbym was prosić o jedną rzecz, a więc w poprzednim levelu, no kilka wiadomo rzeczy czasami pominęliśmy w poprzednich levelach, tak? Więc prosiłbym was, bo wiem, że tak w ostatnim levelu właśnie było, że jeden z, jedna z osób, nie pamiętam dokładnie kto to był, ale pomógł nam, znaczy powiedział nam, że jednej, jednej po prostu e, nalepki nie nakleiliśmy, pominęliśmy ją, e, pokazał nam, gdzie ona jest, w której minucie i dzięki temu, zobaczcie, zdobyliśmy sto procent w tym levelu. A ze względu na to, że z Karoliną chcemy zdobyć sto procent w każdym levelu, aby mieć tam trofeum, znaczy żeby mieć platynę w Little Big Planet, tak więc jeśli coś pominęliśmy i zauważycie, zauważycie to, to dajcie znać, bo fajnie by było właśnie jak najszybciej zdobyć sto procent już poza po prostu odcinkiem na YouTube. Jeśli coś oczywiście zauważycie, będziemy z góry wam po prostu wdzięczni. A dzisiaj zaczynamy sobie level płonące lasy, mamy dziewięćdziesiąt jeden procent. Zobaczymy, jak nam pójdzie po prostu, jeśli będziemy sobie grali teraz już dwójkę, bo dziewięćdziesiąt jeden procent zdobyła Karolina grając sama po prostu, tak więc po prostu zaczynamy to. No dobra, jak widzicie, jesteśmy w tym levelu płonące lasy, są lasy, jest ogień, więc no jakby to powiedzieć, zgadza się, tak, dobra.
Chodź tam do tyłu.
Pójdziemy sobie teraz, cofniemy się troszeczkę w tym levelu, bo Karolina teraz, zobaczcie, zdobyła jakiś kluczyk, który dodatkowo, e, odblokowuje nam dodatkowe levele. To jest dosyć ważne.
Takie minigierki.
Dokładnie minigierki, o którym już Karolina mówiła w poprzednim odcinku, więc nie będę się powtarzał tutaj. Ehm, naprawdę czasami warto już na samym początku cofnąć się tutaj tak jakby w, w tym poziomie i, i zawsze na samym początku coś jak cofniemy się, to jest coś do zdobycia.
Praktycznie zawsze coś jest.
Ehm, też zawsze, nie zawsze giniemy tutaj w ogniu. Akurat teraz zginąłem, tak, ale nie zawsze musimy od ognia zginąć, są takie małe wyjątki.
Tak, warto, jeśli upadniemy na ogień, warto próbować jakoś się ratować, skakać czy coś.
Coś w tym stylu właśnie. Ponieważ, nie wiem, taki jakby skok stwarza, nie wiem, <laughs> podmuch wiatru, który nas ratuje, no nie wiem, jak sobie to tłumaczyć, ale czasami da się wyjść z tej opresji.
No nie, bo po prostu tak się parzymy, ale no <laughs> nie spalamy się.
Dokładnie, to takie podparzenie tylko i ten. Chodź, na chwilę wrócę, bo chciałem coś powiedzieć. E, zobaczcie, tej naklejki tutaj, tego, bo tej bańki nie da się tutaj zdobyć, tak? E, musimy sobie po prostu teraz, jak Karolina już tak po prostu pamiętała i, i po prostu skoczyła na tego żubra, nie wiem, barana, czy co to w ogóle jest, jakiegoś byka. Tej naklejki się tutaj nie da zdobyć, więc trzeba iść tędy. Chodź ze mną.
I musimy do tego e, nakleić tą naklejkę głowy kota. Ale jeśli... Nie, weź nie, nie naklejaj. E, ja to nakleję, coś chciałem przy okazji jeszcze powiedzieć. E, takie małe sprostowanie, ponieważ e, ja mówiłem, że tych naklejek musimy tutaj szukać wszędzie, tak, żeby nakleić. A taka prawda jest, że po prostu wszystkie naklejki, które są potrzebne do danego levelu, są od razu w drugim, drugi tutaj takim jakby folderze. Pierwszy to są folder funkcji jakieś tam, drugi mamy przełączniki, e, wyzwalacza i akurat tu mamy wszystkie naklejki, które będą potrzebne w tym levelu, więc jest duża szansa na sto procent. Naklejamy sobie teraz głowę tego kota. I wcześniej było tak, że zdobywaliśmy jakąś tam naklejkę, natomiast tej bańki, jak Karolina grała, była naklejka, jakaś tam naklejka, a teraz jak już Karolina zdobyła jakąś naklejkę, to po prostu ma bańkę.
Mhm.
Ponieważ jest to tak, że po prostu jak już jakąś naklejkę tam będziemy, to już jej potem zdobyć drugi raz nie możemy. I zobaczycie, teraz odblokowało się to, dzięki czemu będziemy mogli zdobyć tą bańkę tutaj, którą Karolina usiłuje się zdobyć.
Poczekaj. Oj, zaplątaliśmy się.
Okej, widzicie, bez problemu, dzięki naklejeniu tej naklejki zdobyliśmy tą bańkę. Więc naklejki też są potrzebne do tego, aby zdobyć sto procent w gierce. W sumie konieczne, tak? Kolejne tutaj są. O, udało się. Weź te dwie jeszcze. No okej.
Dobra.
Dasz radę?
Spróbuję. Oj.
Super. Okej, musimy się cofnąć troszeczkę, bo nam nie wyszło, ale... Czekajcie, bo to trzeba zazwyczaj tak robić, że jedna osoba idzie troszeczkę szybciej niż druga, aby...
Dobra, mam.
Dokładnie, no tak, tak jest, nie? Żeby jedna osoba troszeczkę szła szybciej, ponieważ jak druga spadnie, to druga może się cofnąć. Jeśli idziemy blisko siebie, to, to obydwie osoby zazwyczaj spadają, ponieważ myli się, mylą się postacie.
Oj.
A tutaj właśnie Karolina wpadła w jakąś paszczę krokodyla, który połyka te byki, te żubry, jakkolwiek chcemy to sobie nazwać.
Padłam do...
Ale okej, mamy checkpoint, więc Karolina wraca do nas. I też właśnie na takich platformach y, warto y, w pojedynkę po prostu skakać. A, zginąłem.
Ja też.
Ponieważ y, duży ciężar jest, jeśli gramy w dwójkę i czasami tak jest, nie, że...
E, tak, często jest tak, że łapiemy się też drugiego gracza i... Oj. Ej, no, Patryk, przejdź w moją...
No już nie dam radę. Jest widać się przecież.
Ale przed chwilą nie było mnie widać.
Po prostu jest duży ciężar i fizyka gry nie pozwala na to, abyśmy mogli sobie kontynuować. I uwaga, teraz nie możemy patrz, normalnie, e, patrzcie, normalnie gra prowadzi nas w prawą stronę. E, jeśli ja bym tam skoczył, nie ma już opcji, że stamtąd wyjdę, tak więc e, czasami warto zastanowić się, którędy iść, bo Karolina już też pamięta, jak tam iść, więc ma to obczajone wszystko. E, bo tam jest sporo jeszcze dodatkowych punktów. Czekajcie, tylko się rozbujam tutaj, a nie udało się. Czekajcie.
Tam jest sporo bonusów, ale że chcemy zdobyć jak najwięcej punktów, to wam to pokażemy. Ok, idziemy sobie tędy. Są, patrzcie, bańki i naklejka, która da nam po prostu dużo, dużo kolejnych, kolejnych baniek. To da nam zdecydowanie większe szanse na zdobycie sto procent w gierce. Ale to nie wszystko, bo zobaczcie, normalnie byśmy sobie szli w prawo, tak? A tutaj teraz Karolina, uważaj tutaj, żebyś nie spadła, nie?
Dobra, ale to wtedy można, nic się nie stanie, nie?
Ale to jest też, wydłuża nam rozgrywkę, więc to jest w sumie bez sensu. Tutaj też kolejny, kolejny element, kolejny element rozgrywki.
Idź przodem, ja pójdę za tobą.
Okej. Gdzie mamy kolejne bańki, gdybyśmy już poszli od razu bezpośrednio tam, gdzie nas gra prowadzi, to byśmy tego po prostu tutaj nie zdobyli, nie byłoby na to najmniejszych szans, tak? Okej, spadłem, więc musisz tam iść. To... Okej, tam jeszcze. Ja pójdę stąd. Wszystko jest? Wszystko, nie? Okej, dobra, wracamy z powrotem. Jak już mamy pewność, że zdobyliśmy, yy, zdobyliśmy, tak, skusiłem.
Skusiłeś?
Jeśli mamy pewność, że zdobyliśmy sto procent, to, to po prostu normalnie idziemy sobie dalej, tak? Okej. I teraz jest dosyć dokładnie.
Teraz już możemy zejść.
I zobaczcie.
Tutaj też ledwo co było widać tą bańkę, a ona daje dużo punktów.
Dokładnie, ale zobaczcie, ja już tam nie, ja już tam nie wskoczę więcej, więc no, tak jak mówiłem, potwierdzają się moje słowa. A to jest kolejna, kolejna, e, kolejny myk, który trzeba obczaić, aby, aby nie spalić po prostu na samym starcie. Więc Karolina postarała się to wytłumaczyć.
Yy, tutaj... O, udało się. Chodzi o to, żeby skoczyć na te potworki centralnie, jak jest pod naklejką, bo od tego odbijamy się.
Właśnie.
Inaczej nie ma opcji, żeby zdobyć tą naklejkę czy bąbelek.
Dokładnie, pamiętam, że Karolina jak grała sama strasznie miała tu problemy, żeby tutaj yy, to wszystko, tą naklejkę po prostu zdobyć. Musiała wiele razy to powtarzać, ponieważ ta naklejka będzie potrzebna nam w kolejnych levelach, tak? Tu tak jest ta gra stworzona. Muszę teraz tutaj wskoczyć, bo już tam widzę z daleka, że jest level dla dwóch osób. Okej. No widzicie, zaraz wam pokażę. Od tego główienka możemy się odbijać po prostu. Okej. Dobra, Karolina tutaj odblokowała mi drogę. Musimy teraz, o, dokładnie, zobaczcie, musimy takie, no to jest dosyć częsta taka zagrywka
Dobra, ja pociągnę za to, a ty...
w platformówkach po prostu. Jeszcze raz, czekaj.
O, właśnie tutaj też trzeba pociągnąć i druga osoba musi szybko skoczyć, bo inaczej właśnie nie wiem, czy to jest jakiś błąd, czy...
Bo to działa fizyka po prostu gry, że Karolina jeśli skacze, to pierwszy ten ruch będzie zdecydowanie... Aj, czekaj. Yy, yy.
No, jeszcze raz.
Czekaj, czekaj. Nie, nie udało się. Jeszcze raz. Okej, jestem.
O.
Też mamy kolejne, yy, kolejne po prostu nalepki. Znaczy jakieś tam bąbelki, nie?
Poczekaj, bo nie mogłam wyjść stamtąd.
Okej, dobra.
Teraz, no jak na razie wydaje mi się, że zdobyliśmy wszystko na sto procent tutaj, ale no trzeba na to uważać, bo jest tego sporo.
Oj, zginęłam.
Aj, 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 aj. Dobra.
Zabij się. O.
Okej, dobra. Czasami jak wiemy, że pom-, pominęliśmy jakieś bańki, to wystarczy szybko się zabić, po prostu, znaczy zabić tego pluszaka, po prostu zrestartować do checkpointu, abyśmy czegoś nie pominęli. Więc najlepiej jest tak właśnie, że Karolina czeka za mną troszeczkę, jeśli ja coś pominę, to ona mnie zastąpi. Wtedy ja się nie, nie muszę tracić po prostu życia. Okej, ta, bo tu jest ten. Możesz tutaj już do mnie.
A zdobyłeś tam do góry coś?
Tak, wszystko. Ale tu musisz tą bańkę teraz, musisz. Patrz. Musisz to tutaj jedno trafić. Trafisz? O, puść teraz.
Nie wiem.
O, dokładnie. Tak. Dobra, możesz zejść już. Teraz wszystkie te trzeba.
Aj.
O, to też o tym też pamiętam. O, mamy kolejną naklejkę, zobaczcie. Naklejką jest teraz diament. Czyli już zużyliśmy wszystkie trzy naklejki, już więcej naklejek nie będzie. Okej, zobaczymy, co dodatkowo mamy. Jakieś też bąbelki, bez naklejek, bez żadnych ozdób.
Bardzo dużo tych bąbelków jest.
No sporo, jak widzicie, więc... No to można było pominąć, tak? No kurczę, w ostatniej chwili to zauważyłem w sumie. Okej, tutaj sobie...
I tutaj na tych potworkach ta, chyba też są bąbelki po prostu.
Nie wiem, okej, zginęliśmy, bo mamy ostatnie życie w sumie. Więc trzeba uważać. Na pewno Karolina zginęła więcej razy niż ja, to się do niczego nie liczy w sumie.
Poczekaj, no bo zginęłabym prawie.
Okej, poczekaj, muszę się podrapać, okej. Te kolejne, nie idź na razie, najpierw ja pójdę, żebyśmy czegoś nie pominęli, wiesz?
Ej, do góry coś jest. Musisz skoczyć na tą paszczę.
Widzę, widzę. Widzę, widzę, widzę. Co? Aj, musisz ty tam skoczyć. Dasz radę?
Nie obiecuję.
No, spróbuj teraz. Raz, dwa, teraz. Jak on zamyka ją, musisz, wiesz, skoczyć.
O.
Okej, jest. Teraz odpowiednio, żebyś te dwie zdobyła, wiesz jeszcze, bo ja ich te pom-, też pominąłem je. Teraz ciężko, bo oni tutaj otwierają ten swój pysk. Dobra, musimy się po prostu tutaj...
Aj. Zrestartować. To chociaż pozdobywałam kilka tutaj, no.
No, w sumie tak, tylko że tam na dole, żeby nie było checkpointu żadnego, nie?
Ale i tak nie... No, oj, i tak skusiłam.
Bo patrz, tu jest checkpoint już, więc dobra.
No wiem, wiem, nie zdobyłam go.
Ja się zabiję tutaj i musimy sobie to powtórzyć. Buch, wybuchłem. <laughs> Okej, dobra. Y, idziemy tutaj. To bądź tego, bo to będzie lipa, jak nie zdobędziesz. Okej. Teraz się trzeba opuścić, okej. <laughs> Zdobyłem jak na razie wszystko. Okej, mamy wszystko na sto procent, dobra.
Okej, mamy wszystko.
Teraz trzeba to zabić. Zbliżamy się z tego, co pamiętam, do końca. Okej. Mam nadzieję, że zobaczymy, e, ekran sto procent, ale no przekonamy się tym za chwilkę. Mam nadzieję, że niczego nie...
I tutaj te potworki coś robią? Nie.
Nie, to ozdoba. Iś, dziwnie to wygląda. Okej. Zobaczymy, czy jest sto procent, czy nie będzie.
O!
Jest, udało się, sto procent.
Widzicie, dzięki temu, że zdobyliśmy sto procent, bo chyba pierwszy raz zdobyliśmy tutaj sto procent, mamy jakieś tam dodatkowe ozdoby, które możemy zastosować do tworzenia, do tworzenia własnego levelu.
Widziałeś? Usiadłam przed chwilą.
Nie wiem.
Usiadłam.
Okej. Pokażemy wam jeszcze mm, dodatkowy zaraz level, który się odblokowuje po prostu po, po, po zdobyciu tego kluczyka na samym początku, którego zdobyliśmy. I ten level w sumie wygląda tak. O, tu mamy y, level dodatkowy.
One są zaznaczone jako takie mniejsze naszywki.
Po... Mniejsze, dokładnie mniejsze naszywki, płonące huśtawki, poziom łatwy jest. Okej, zagramy sobie, zobaczymy co to, co to w ogóle jest. I pierwszy po, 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 pokażemy wam właśnie dodatkowy level, abyście widzieli, na czym to w ogóle te dodatkowe poziomy polegają. Mamy start, więc musimy
Oj. Czyli musimy po prostu uważać na płonące przeszkody.
huśtawki. Tak, nie wiem czemu to się nazywa. Aj. Chyba trzeba to też jak najszybciej, bo te dodatkowe poziomy też dawają nam dodatkowe punkty.
No, chodź szybciutko.
Wow, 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 uważaj. Chodź.
O, widzicie? Mimo że skoczyłam na ogień, udało mi się jakoś zachować życie.
Czyli wa... Chodź, chodź, chodź tędy.
No to z... idź...
No i właśnie to jest ten kluczyk, który zdobyliśmy na początku. On daje nam możliwość odblokowania takiego levelu. Są dosyć bardzo krótkie levele, więc każde takie levele będziemy wam pokazywać po prostu. Bo każdy, w każdym levelu takim głównym, jeśli jest kluczyk, to są dodatkowe levele i te będziemy właśnie wam pokazywać po prostu. Więc jeśli level główny ma level dodatkowy, to będziemy wam je pokazywać. To jest bardziej tak dla zabawy, to do niczego się raczej nie zalicza, nie ma żadnych nalepek i tak dalej, i tak dalej. Um, to będzie, czekajcie jeszcze wam. Tak, to będzie wszystko w tym, w tym... A nie, jeszcze zablokowaliśmy jakiś kolejny dzięki temu.
O!
Aha, to, to mamy na różnych poziomach po prostu trudności. Czyli jak gramy, graliśmy ten level dodatkowy na łatwym, to teraz mamy średni poziom trudności w tej samej konkurencji. Więc po prostu sobie to też zagramy teraz przy okazji, jak już jest. W sumie pierwszy raz się z tym spotkaliśmy, wcześniej nawet o tym nie wiedzieliśmy.
Tak, chyba nawet nie graliśmy go w niego.
Nie graliśmy raczej w levelu dodatkowych, więc taka, taka będzie po prostu wszystko, co, co w tych levelach jest, będzie dla nas. No proszę cię, chodź mi pomóc.
<laughs> No i to jest tutaj.
No skocz, no kurczę, no bo zepsułaś sama przez... Kurczę, to ma...
Ty wcześniej też tak robiłeś.
Ale Karola, to ma polegać na współpracy, po to jest gra na, ze współpracą, abyśmy...
No. Dobra. <laughs> No to czekaj na mnie, żebyś nie...
Okej. No czekam.
No. O.
A tu już jest, jak widzicie, trudniej, ja zginąłem. I chyba, nie wiem, już będę wykluczony do końca tej rozgrywki.
Chyba tak.
Ale to jest współpraca, więc jeśli chodzi o rozgrywkę w Little Big Planet, jeśli chodzi o współpracę, to tak ten level będzie zaliczony, ponieważ grałem z Karoliną, a to, że przegrałem, to, to się do niczego w sumie chyba nie będzie zaliczało, zobaczymy sobie.
Oj. No i tutaj pewnie Patryk się pojawi. O.
Dokładnie już jestem, więc tak jakbym grał z Karoliną, po prostu mniejszą ilość punktów wydaje mi się będziemy dzięki temu mieli, przez to będziemy mieli po prostu.
Czyli też jak teraz dopiero z wami się dowiedzieliśmy, każdy level dodatkowy ma trzy poziomy trudności najprawdopodobniej.
Chyba nie każdy.
No zaraz sobie, no nie graliśmy nigdy, więc no nie wiem jak jest, ale no. Chociaż nie, może ta, nie, bo grałaś kiedyś jakiś poziom dodatkowy, a nie było, nie? Tego, więc...
No właśnie, więc...
O, zobaczcie, mamy kolejny. Zagramy sobie tak jak tutaj odcinki nie trwają długo, to sobie zagramy na poziomie trudnym. Aby wam to zobrazować, jak ten poziom trudności po prostu tutaj wygląda w Little Big Planet. Levele są identyczne, po prostu inaczej są rozmieszczone te huśtawki, tak? Tylko na tym.
No i są dodatkowe przeszkody, na przykład tutaj już na tej dźwigni pojawiają się ognie.
No, już zginąłem. Super.
<laughs>
No też wiadomo, są większe przepaści, tak? Czyli jakieś tam większe dystanse nas dzielą między tymi huśtawkami. Ale myślę, że to nie powinno sprawić problemów tutaj. Tym bardziej, że no Karolina grała, przeszła całą gierkę, tak więc no nie powinna...
A tutaj jak mam to zrobić?
Nie, nie.
Aha, to odbija.
O, udało się. Karolina jak przeszła całą grę, to wydaje mi się, że potem nie powinna mieć już problemów z tym, z tym, z tą rozgrywką tutaj. Jak widzicie, tutaj tyłek jej tylko przypaliło.
<laughs>
Nie, nie było to tak, że wszystko tutaj od razu się ginie. Nie, musisz chyba... A nie, możesz, musisz to podnieść po prostu.
No, tutaj jakoś wejść i...
Tak więc jak już mówiłem, y, będzie to tak wyglądało w kolejnych odcinkach, że jeśli jakiś level ma level dodatkowy, to po prostu wam je pokażemy. Jeśli level nie będzie miał, to zagramy tylko jeden po prostu. A, udało się Karolinie <laughs> przejść. Zobaczcie, ja już tutaj odpadłem na początku, a Karolinie udało się przejść. E, kolejny, na poziomie trudnym nie było problemu raczej, tak?
Nie, taki przystępny.
No właśnie, więc e, tak wyglądała ta rozgrywka na trzech różnych poziomach trudności. Ok, zaraz sobie to cofniemy. Ok, zrobimy dalej. I ok, no tutaj mamy te...
Już nie ma więcej poziomów.
Dokładnie, tutaj będzie, w kolejnym levelu będzie jakaś tam kolejna, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ale to już w kolejnym odcinku. My mamy tutaj sto procent, w poprzednim też mieliśmy sto procent. Jeśli w jakimś kolejnym odcinku zauważycie, że po prostu czegoś pominęliśmy, to dajcie znać w komentarzu, na pewno nam to pomoże w zdobyciu platyny w Little Big Planet, jedna z trudniejszych, a więc dobra, to będzie wszystko w tym odcinku. Do zobaczenia w kolejnych, tak więc cześć!
Cześć!